Rozdział 95. Posłuszeństwo prawdzie. Część pierwsza. Drogi bracie D. Pamiętam twoją twarz spośród innych. Ukazano mi w widzeniu w Rochester, Nowy Jork, 25 grudnia 1865 roku. Ukazano mi, że nie idziesz naprzód, pozostajesz w tyle. Jesteś przekonany, że posiadamy prawdę, ale jeszcze nie doświadczyłeś jej uświęcającego wpływu. Nie naśladowałeś ściśle kroków naszego Zbawiciela, dlatego jesteś nieprzygotowany do postępowania prosto, tak jak On to czynił. Kiedy słuchasz słów prawdy, rozsądek mówi ci, że jest to prawidłowe. Nie można temu zaprzeczyć, ale nieuświęcone serca mówią natychmiast. To są twarde słowa. Któż może ich słuchać? Lepiej podjąć wysiłki, aby dotrzymać kroku ludowi Bożemu, gdyż nowe, dziwne i trudne sprawy będą wynikać nieustannie. Będziesz musiał kiedyś się zatrzymać i również dobrze możesz się zatrzymać teraz. Będzie to lepsze, aniżeli miałoby to iść dalej. Nie możesz się zgodzić na wyznawanie prawdy i nie przeżywanie jej. Zawsze podziwiałeś życie zgodnie z religią i wyznaniem. Ukazano mi księgę, w której twoje nazwisko było zapisane wraz z wieloma innymi. Przy twoim imieniu była czarna kropka. Patrzyłeś na to mówiąc: nie może to być nigdy wymazane. Jezus trzymał swoją zranioną dłoń nad nią i powiedział: tylko moja krew może ją zmazać. Jeżeli od tej pory wybierzesz drogę pokornego posłuszeństwa i będziesz polegał wyłącznie na zasługach mojej krwi, aby zmazała twoje dawne przestępstwa, zmyję twoje grzechy i zakryję przestępstwa. Ale jeżeli wybierzesz drogę grzeszników, będziesz musiał zebrać żniwo od Jezusa, abyś patrzył na Boga jako na Boga sprawiedliwości, a stracił widok mocnej miłości, współczucia i miłosierdzia ukrzyżowanego Zbawiciela, który chce zbawić wszystkich, którzy przychodzą do Niego. Anioł powiedział: jeżeli ktokolwiek zgrzeszy, mamy przed Ojcem orędownika, Jezusa Sprawiedliwego. Kiedy znajdziesz się pod ciężarem kłopotów umysłowych, kiedy dajesz posłuch sugestiom szatana, szemrzesz i narzekasz, zajmujący się tobą anioł ma przyjść ci z pomocą, której potrzebujesz i wystawić na hańbę język twojego niewierzącego umysłu. Nie ufasz Bogu, nie wierzysz w Jego moc zbawienia w zupełności. Hańbisz tą okropną niewiarą Boga i sprowadzasz na siebie wiele niepotrzebnych cierpień.
Ujrzałam otaczających cię aniołów niebieskich, odpędzających aniołów zła, spoglądających na ciebie z litością i smutkiem i wskazujących ci na niebo. Koronę nieśmiertelności ze słowami: ten, który chce wygrać, musi walczyć. Chociaż miałeś wątpliwości, nie odważyłeś się całkowicie zerwać więzów łączących cię z ludem zachowującym przykazania Boże. Jednak nie porzuciłeś wszystkiego dla prawdy, nie oddałeś siebie swojej własnej woli. Obawiasz się położyć siebie i wszystko, co posiadasz, na ołtarzu Bożym, aby nie zażądano od ciebie oddania pewnej części Jemu, tego, co On ci powierzył i pożyczył. Aniołowie niebios znają nasze słowa i uczynki, a nawet myśli i intencje serca. Ty, drogi bracie, obawiasz się, że prawda będzie cię kosztować zbyt wiele, ale to jest jednym z podszeptów szatana. Niech zabierze wszystko, co posiadasz, a to nie kosztuje zbyt wiele. Otrzymasz wartość, jeżeli ją odpowiednio docenisz, wartość wiecznej chwały. Jak niewiele wymaga się od nas, jakże mała jest ofiara, jaką możemy ponieść w porównaniu z tym, co nasz boski Pan uczynił dla nas. A jednak nachodzi cię duch szemrania i powoduje utracenie życia wiecznego. Ty tak samo jak inni twoi bracia miałeś ostre konflikty z wielkim przeciwnikiem dusz. Kilka razy poddałeś się konfliktowi, ale przeważył wpływ twojej żony i starszej córki. Członkowie twojej rodziny posłuchaliby prawdy z całego serca, gdyby mogli mieć twoje poparcie. Twoje córki patrzą na ciebie, szukają przykładu, bo myślą, że ich ojciec musi mieć rację. Ich zbawienie zależy w dużym stopniu od tego, jaki sposób postępowania przyjmujesz. Jeżeli przestaniesz walczyć, wywrzesz potężny wpływ i pociągniesz dzieci za sobą. Zwichniesz ducha swojej wiernej żony, skruszysz jej nadzieję i odbierzesz jej chęć życia. Jak możesz świadomie stanąć przeciwko tym zarzutom, aby zaświadczyć i wykazać, że twoja niewierność okazała się ich ruiną? Ujrzałam, że kilka razy poddawałeś się podszeptom szatana, aby przestać dążyć za prawdą, bo kusiciel powiedział, że nie powiodą się nawet twoje największe wysiłki, że przy twoich wszystkich słabościach i upadkach niemożliwe jest, abyś osiągnął życie pełne poświęcenia. Ukazano mi, że twoja żona i najstarsza córka są twoimi dobrymi aniołami, które płaczą nad tobą, zachęcając cię do opierania się w miarę możliwości potężnym sugestiom szatana. I przez miłość do nich zostałeś doprowadzony do ponownego spróbowania utwierdzenia twojej niechwiejnej wiary na obietnicach Bożych.
Szatan czeka, aby cię przewrócić, by mógł cieszyć się twoim upadkiem. Ci, którzy depczą prawo Boże, umacniają się przez ciebie w twoim buncie. Niemożliwym jest, abyś stał się mocny, dopóki zdecydowanie nie opowiesz się po stronie prawdy. Systematyczna dobroczynność wygląda ci na niepotrzebną. Przeoczyłeś tylko fakt, że miała ona początek w Bogu, którego mądrość jest nieomylna. Nakazał on ten plan, aby zaoszczędzić i nie dopuszczać do zamieszania, przeszkodzić chciwości, skąpstwu, samolubności i bałwochwalstwu. System ten miał spowodować, że brzemię to będzie lekkie, ale z odpowiednią wagą rozłożone na wszystkich. Zbawienie człowieka kosztowało bardzo dużo. Nawet życie Pana chwały, które dobrowolnie oddał, aby podnieść człowieka z upadku i cieszyć się nim, kiedy stanie się dziedzicem nowej ziemi. Bóg rozkazał, aby człowiek wspomagał swoich braci i sióstr w wielkim dziele odkupienia człowieka. Ten, kto wymawia się od tego, kto jest niechętny do zaparcia się samego siebie, aby inni mogli stać się współuczestnikami chwały niebieskiej, okazuje się nie wart życia, które ma nadejść, nie wart skarbu niebieskiego, które tak drogo kosztowało. Bóg nie chce żadnej niechętnej ofiary, wymuszonego podarunku. Ci, którzy są dogłębnie nawróceni i którzy doceniają pracę Boga, z radością dadzą tę niewielką część, jakiej się od nich wymaga, uważając to za przywilej, że mogą dawać. Anioł powiedział: wstrzymujcie się od pożądliwości cielesnych, które walczą przeciwko duszy. Potknąłeś się na reformie zdrowia. Wydaje ci się ona niepotrzebnym dodatkiem do prawdy. To nie jest tak. Ona jest częścią prawdy. Oto przed tobą jest dzieło, które cię ściśnie i będzie bardziej wymagające niż to, co się do tej pory na ciebie zwaliło. Jeżeli będziesz się wahał i umkniesz, nie chwytając błogosławieństwa, którego otrzymanie jest twoim przywilejem, będziesz cierpiał stratę. Potykasz się o to samo błogosławieństwo, jakie niebiosa postanowiły na twojej drodze, aby było ci łatwiej. Szatan przedstawia ci to w najgorszym świetle, abyś walczył z tym, co okazałoby się dla ciebie największą korzyścią, co byłoby dla twojego dobra, dla zdrowia fizycznego i duchowego. W tym wszystkim właśnie ty masz odnieść korzyść z reformy zdrowia. Prawda otrzymana i wprowadzona w życie w każdym punkcie tej sprawy przyniesie jak najbardziej pożądaną korzyść. Jesteś człowiekiem, któremu dobrze zrobi dieta odchudzająca. Byłeś w niebezpieczeństwie paraliżu. Ograniczenie apetytu jest dla ciebie zbawiennym, jednak uważasz to za wielkie wyrzeczenie.